Byli wystawieni na tego ganka, no i Slop już był tam na posterunku, żeby w razie czego zrobić 3 na 3, ale tutaj widzimy, że teraz być może to będzie 3 na 2, bo tutaj mamy wejście.
A teraz wpada na dół.
No i teraz woda chyba zostanie zburstowany już całkiem do zera i jeszcze zostaje odpalone E od Renaty, ale to nic nie pomoże.
To nic nie pomoże. Pytanie, czy ten Twitch... Nie, no Twitch będzie w stanie się wycofać, a chociaż no tutaj naprawdę...
O, i jeszcze drugie EQ.
Oj, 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 o nie!
Niestety się...
Złapany pomiędzy te miniony w game'ie. Natomiast no teraz, tak jak mówisz, no jest tego więcej, trzeba na to zwracać uwagę. Natomiast problemem może się okazać teraz ta interwencja na topie, ponieważ jest tu Ornn, ale uuu, no ja w sumie wszystkie plany pokrzyżowała, chociaż nie, bo jest jeszcze Wukong.
Wejście od Jarvana, ale zobacz, że jest jeszcze Steget, który ma tutaj ultimate'a. No i bardzo szybko burstuje tutaj tego Jarvana. No i teraz chyba
I myślę, że to może się jednak zakończyć bardzo niekorzystnym trade'em. Jest jeszcze shutdown na Dravenie zgarniętego przez Hadotę. No i właśnie, Slop jest w bardzo nieciekawej sytuacji. Będzie musiał sadować się ucieczką przez aleję. Chociaż jego, nie wiem, czy tam chyba jego fala była. Nie, zostaje jednak dobity w końcu przez Steryda. Tymczasem na dole Gwen, no czemu Gwen? No cóż, no zgon, pod wieżą. Przykre.
duża różnica.
Zupełnie. Natomiast zwróćmy jeszcze sobie uwagę na to, co się dzieje tutaj na środku. To będzie... Aha, dobra, okej, bo pojawił się smok, więc zaraz będą próbowali, ale wow!
O, zobacz, jakie obrażenia.
Poleciał potężne obrażenia na Gaucho. I on zostaje, o, jeszcze gdzieś tam poleciał kozioł od Orna, no ale właśnie w tym momencie już nam się czerwoni rozbili i oni również zostaną rozbici dodatkowo jeszcze. Upadł już w tym momencie jungler, musi, co reszta drużyny musi się przegrupować. No właśnie, to jest ten problem z postaciami skalującymi się, że kiedy postać skalująca się... Oj, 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 mamy jednak akcję na środku, Draven już zostaje wyeliminowany, no ale zaraz zanim dołącza do niego Trundle i ten Twitch odpalił się w tym momencie, zgarnia sobie double killa.
O, i
No i pojawia się jeszcze Gaucho. No właśnie, pojawia się i obryw... Wow! Solidnie oberwał tą piłeczką, co prawda nie wiem, czy będzie, chyba będzie w stanie jeszcze to przeżyć. Nie będzie natomiast miał możliwości już walki, ale Hadote naprawdę pokazuje, że rozkręcił się tą Zoe.
tutaj teleportacja jakaś jeszcze.
Jeszcze teraz na środku mamy Orna, który przytankował wszystko i pada w tym momencie.
Ja taka myślę, że już klasyczna, taka wręcz memiczna, czyli oczywiście coin flip Eldera dla Domino Computer. Jeżeli aż tyle dotrwają, ale chyba nie dotrwają, no bo tutaj widzimy teraz świetne wejście od Orna i jeszcze ten Seret zakrywa tutaj, ten Draven zaraz praktycznie umrze.
Tak, to też jeszcze mogłoby być, natomiast do tego nie dojdzie.
No widzimy, tutaj mamy mały przestój w teamfighcie. No i to drużyna Hufto tak naprawdę wychodzi z tego zwycięską ręką.
Wychodzi zwycięską ręką, no to jeszcze Slop się jakoś trzyma, jakoś próbuje coś zrobić, ale Nie było takiej możliwości, no pytanie, dopracować bardziej, bo czy przemyśleć, strategia nie była zła. Po prostu zawiodło może trochę wykonanie, tak? Coś nie pykło, coś się nie udało, no i jakoś tak. No i chyba będziemy świadkiem ostatniego teamfightu w tym momencie, już rozpoczęty przez ulti od Orna. Raven w tym momencie upada, Jarvan do niego dołącza i wszyscy tak naprawdę zmienili się w jedną ogromną masę spadającego HP. W tym momencie jeszcze gdzieś tutaj.
O i quadra kill, czy to będzie penta?
Oj, oj, jest penta!
I faktycznie, pentakill.
Jest penta, no świetnie, czyli pierwsza penta tego meczu, przepraszam, tego całego spotkania w pierwszym już meczu.
Ulicy Steryt. No i wydaje mi się, że tutaj będzie jakaś walka.
Jest walka, jest również teleport, no w tym momencie gdzieś tam łapany, uff, wyeliminowany całkowicie wręcz Mordekaiser to był bodajże, jest zniszczona wieżyczka, ale no właśnie, zniszczona wieżyczka, za to dwa zabójstwa, zarówno upada Mordekaiser, jak i upada, no w sumie idzie ta jedna, tu już mamy zebranie trzech graczy, jeszcze dodatkowo pojawia się tam Jacob, no ale chyba nie spodziewał się, że będzie tam Wukong, no i właśnie zaczyna się już w tym momencie walka, Wukong zostaje przyciągnięty, uuu, ciekawe, w sumie ciekawe rozegranie, ale no niestety nie skończy się to dobrze, Steryt będzie musiał upaść, będzie musiał pożegnać się z życiem w tym momencie.
Wow. O i tutaj Jacob. O i jeszcze tutaj ten kwiatek.
Ktoś tam jeszcze chyba zginął? Czy mi się tylko wydaje? Nie, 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 przepraszam bardzo.
I zobacz, że na miejscu jest Gaucho tutaj.
Mamy... Jest Gaucho. Jest, ale sytuacja jest bardzo otwarta.
No tutaj jeszcze kilka autosów, ale teraz zostaje Livik zostaje szybko zabita.
Otwarta również zostanie środkowa aleja, ale uuu.
Jeszcze mamy paczki od Kokiego. No i tak naprawdę to drużyna Hufdu teraz pokazuje, że to oni będą dominować to spotkanie.
Tak, w tym momencie jak najbardziej.
Teraz już za 5 sekund pojawi się kolejny Drake, ale tutaj będzie kolejny teamfight. No i widzimy, że teraz Twitch bardzo szybko upada. Z kolei za niego musiał zginąć Olaf. No i tak naprawdę 4 na 3, drużyna niebieska ma przewagę ilości, ale nie. No i chyba ta przewaga ilości będzie nawet większa niż przewaga jakości, jaką dysponuje drużyna czerwona. No i Koki kolejny upada. No i teraz 4 do 2. I jeszcze tutaj próbuje Milu kejtować, ale to nic mu
Tak, tu próbował. Jak najbardziej w tym wypadku. No i teraz widzę, że chyba po raz kolejny będą próbować, aczkolwiek to jest jeszcze wymiana na dole.
nie.
Gdzieś tam Jacob.
Oj, Jacob, dużo obrażenia na tym ultimate'cie, jeszcze stopot zagrany
O, podwójne. O nie, nie trafienie.
dla drużyny Domino. No i w sumie Hufdu troszkę wygrywali tam jeden z tych teamfightów, no ale widzimy, że teraz jest kolejny teamfight.
No i mamy większy teamfight, no ale znowu w tym momencie tak naprawdę Jacob zostaje wyeliminowany już od samego początku. Hadote musi się salwować ucieczką. No i teraz wszyscy są w absolutnie jednym miejscu i wszyscy są wyeliminowani. Czerwona drużyna upadła praktycznie od razu. Jest prawda jeszcze Resurrect, no ale to będzie tylko chwilowe quadra kill.
Quadra kill, czy to będzie drugi penta? Tutaj jeszcze Twitch żyje.
Oj, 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 mogłoby się to wydarzyć, chociaż tu
Jednak przeskoczy za plecy rywala, ten Blast Cone wyrzuci zawodników z dala od siebie i powinien chyba dostać się Hadote pod wieżę. W międzyczasie Slop nam upada, Jacob zgarnia również eliminację, ale jako drugi 100 sztuk złota mniej. Na dole również padają strzały. Jest Real, zgarnia eliminację.
Ultimate'a od Slopa, chociaż o tym może za chwilę, bo okej, wygląda to, że BMV Hubdu nie chce oddać tego Heralda.
No, zdecydowanie nie chcą. Steryt już z cyklonem nietrafiony niestety kozioł zabrany do Bydgoszczy. W międzyczasie Milu i upadnie nam Steryt, to z pewnością nie będzie miało Miwidron w żadnej formie smajta i pędzi cały czas rozpędzony do przodu Gaucho. On jakąś eliminację jeszcze chciałby zapisać na swoje konto. Do The Culling od Luciana, Slop z błyskiem do przodu i będą upadać zawodnicy Miwedronu. Niestety na tym powinno się to skończyć. Ok, niesamowicie szybko spada, Steryt go zgarnie, aczkolwiek Domino Komputer nie chce go oddać za darmo. Będą chcieli zgarnąć eliminację. Jacob podrzucony po raz kolejny, skacze jednak po rywalach i jednak to Domino Komputer wygrywa tę walkę bez większych problemów. Trzech
Hubdu no, zachowało w miarę trzeźwy umysł i zdecydowało się na wzięcie tier 1, chociaż w tym momencie woda chyba będzie martwy.
Wyłapany, jednak uśmiercony błyskawicznie, za to Gaucho. I zobaczmy, że Miwidron odgryza się, odpłaca się pięknym za nadobne i to Domino Komputer nieco się zapędziło, złapali tę falę, popłynęli na niej i niestety musieli za to zapłacić. Dosyć spory podatek, dosyć spora opłata. Kolejna eliminacja na konto Miwedronu padnie na konto Hadote tym razem.
Tak, ale z pewnością zadowolony Slop. Ona
Płaciło im się, zbyt dużo zainwestowali wcześniej. Teraz Gaucho po raz kolejny widziany w okolicach Smoka, który zaraz nam wstaje, będzie chciał złapać eliminację na wodzie, jednak to się nie powiedzie. Dołączy do niego jego drużyna, ale ten upadnie zbyt szybko. Slop podrzucony, świetny koziołek od Milu i to będzie kolejna eliminacja właśnie dla Miwedronu.
Fenomenalny kozioł.
Druga, bo druga, ale ten smok stoi przed nimi otworem, o ile nie Baron Nashor, bo właśnie Milu będzie chciał po raz kolejny wyłapać właśnie Slopa, jednak w słabej sytuacji, teraz zagrany kozioł, ale między czterema rywalami, a tylko Steryt oraz woda obok niego, dołączy zaraz do nich oczywiście Bolo, aczkolwiek wysadzony w mgnieniu oka, Blacket w tym momencie już upada, Jacob z ultimatem, ale przerwany błyskawicznie i Miwidron się rozkręca, dwie eliminacje na ich konto, jednak Domino Komputer w końcu się odgryza, upadnie tutaj Gaucho, ale na niskim poziomie zdrowia, przeżyje Hadote oraz Steryt, więc szansą na jakieś przejęcie tego Barona Nashora, chociaż Jacob na flance, zobaczmy, ogromne obrażenia, ale wysadzony ten ultimate, chociaż jest jeden reset, ale upadnie.
To będzie Baron.
Niestety Milu porwany do wymiaru śmierci i będzie mocno obijany przez Gaucho. Jednak Gaucho dosyć głęboko, wraz ze swoim strzelcem powinni być w stanie wyeliminować przynajmniej jeden cel. Slop jeszcze teraz błysk od Bolo i to będzie kolejna eliminacja dla Hurona oczywiście. Tutaj mała pomyłka I Gaucho również taką na swoje konto zabezpieczy. Domino Komputer, zwycięski teamfight, 5 za 1 umiejętności, ale zobaczmy, no za pomocą Rapid Fire Cannona też możesz obijać. Jasne, ten zwiększony zasięg <laughs> widać, widać, broken całkiem, ale zobaczmy, wejście w Bolo, ten podrzucony, wskakuje Jacob w to wszystko, jednak cały czas obijany, przeskoczy jeszcze błyskawicznie na Hadotę i Jacob tutaj upadnie.
Okej.
Przeżyje Haron, jednak Steryt jeszcze z tym GA w końcu nam upadnie. Gaucho pomiędzy dwójką rywali, jednak nie ma kto mu zadawać obrażeń, cały czas będzie przy życiu. Po raz kolejny ta kotwica jednak minie się z celem, przyciągnie się do rywali.
Oj!
Blacket, ale to nie była najlepsza decyzja, cały czas będzie naciskał Bolo tym Ezrealem, slowuje raz za razem, Mystic Shot za Mystic Shotem i musi Domino Komputer się po prostu wycofać. Ich paski zdrowia niesamowicie niskie, niesamowicie zagraża życiu lub zdrowiu. Ich pozycja będą recallować, aczkolwiek podejmowany teraz smok, smok starszy przez Miwedron.
Tak, Stery to oczywiście jest martwy, Hado też w tym momencie jest na pozycji, ale widzieliśmy też teleportację od... Okej, od Gaucho.
Od Gaucho ta Zonia dograna cały czas będzie miał szansę strzelać Haron. On cały czas przy życiu. Milu z nie najlepszym podrzutem. Zamieni się jeszcze w złoto, ale upadnie nam Hadote. Milu kupuje nieco czasu dla swojego strzelca, jednak cały czas na głowie Bolo siedzi po prostu Gaucho właśnie, ten zbyt twardy, aby został wykończony i upada nam formacja Miwedronu. Będą chcieli zawodnicy Domino Komputer to kończyć, kierują się ku bazie rywali, aczkolwiek nie ma za bardzo minionów, aby mieć na to szansę.
Wave.
No tak, nie jest to ten najwyższy polski poziom, aczkolwiek na pewno też nie najgorszy. Jacob teraz celową eliminacją!
Jacob.
Oj, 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 to może być gwóźdź do trumny Miwedronu. Jacob nie chce odpuszczać, nie chce poprzestawać na tym jednym zabójstwie, ale Slow w sporych tarapatach, zamknięty za ścianą od Talii, mocno obity, jednak dogra jeszcze ultimate, ale ten nie trafiony. Mimo wszystko Domino Komputer się rozpędza. Gaucho z przodu, odetnie jeszcze Milu z tej walki drużynowej i będzie w stanie go cały czas przyciągać. Steryt już bez cyklonu, będzie próbował coś podgryzać rywali, ale zaraz nam będzie musiał upaść, będą musiały mu się kolana ugiąć i pędzi Haron do przodu, kolejna eliminacja na jego koncie. Domino Komputer po prostu skończy tę grę i mimo że trwała ona tak długo,
Wchodzi też Steryt. Oj, co tu się wydarzy?
Podebrana RK, spalony flash. No, to jest dive, który nie do końca chyba miał tak wyglądać. Wzięty shutdown przez Milu. No i to nie do końca chyba tak miał wyjść. Jeszcze tutaj woda z podbiciem i Erką, no to są ładne trzy zabójstwa. Coś, co miało spowodować, że drużyna Hufdu pójdzie naprzód, spowodowała, że trochę się będzie mu niepewnością, bo ty nie zawsze będziesz miał okazję, żeby dobrze wykorzystać, ale tym razem dobrze zostanie wykorzystany charm, no i to wpada zabójstwo na konto Hadote, który zdobywa pierwszą swoją eliminację, no ale na tym nie zaprzestają. Czy tu wejdzie jeszcze drugie zabójstwo dla niego, jeszcze użyty smite, żeby... Ale ten Hexflash tu... No, dużo się tu zadziało.
Dużo się działo, woda ledwo co.
W ich głowie, żeby go w ogóle, żeby nawet nie myśleć o ich podejmowaniu tej postaci.
Myślę, że masz tu rację. Nie ma on zbytnio dużej ilości umiejętności supporterskich, które nadałyby się na tą linię, ale to podrzucenie, które teraz nam zaprezentował, spowodowało, że wpada frag na konto drużyny Domino i to w konto dla Apheliosa.
A, tak swoją drogą, rozwinięcie tego, nazwy tego miecza, to może za chwilkę o rozwinięciu, bo zwija się tutaj poziom HP zawodników czerwonych.
Ale tutaj, ale Slop wykorzystał ten hextechowy teleport, żeby wejść na tyły przeciwników. No i czy tu będzie jeszcze wpadnie?
Podejmowany Herald. Ten drugi Herald jest mało ważny, ale widzimy, że ekipy obie stwierdzają, że jest super ważny. Nie udało się dobrze uciec Rakanowi, tragedia u wody.
Tamilu jeszcze wchodzi tutaj na backline z teleportem, upada Slop. No i ta sytuacja, jeszcze Hadote będzie próbował uciec, używa swoich umiejętności
Z kolei to jest pewny obiekt i właśnie pewny obiekt. Druga sprawa jest taka, że tego Heralda musisz po prostu dobrze użyć, ale dobrze używa swoich umiejętności teraz czerwona formacja.
i Steryt używa tej erki. Nie wiem, czy taki był zamysł, żeby oddalić siebie od tej walki razem z wodą na bocie, do której za chwilę wrócimy, bo tu jakaś wymiana zarówno na midzie i na topie. Na midzie z zdecydowaną przewagą od drużyny Hufdu i tu double kill dla Bolo, ale no i to jest action. No, to jest action, który zamęt w szeregach. Czy on się teraz się ujawnia i to jest moment. Najpierw upadnie pewnie Steryt. Uchodzi, jednak nie uszedł. Zobacz, w lewej stronie wzięty został Ezreal chyba, tak? To był Ezreal, o ile dobrze widziałem.
Tak.
No, ta sytuacja...
Jedyną możliwością, jaką do tej pory, o, może tym za chwilkę.
O tym za chwilę, bo tu się zaczyna mocna akcja. Slop wyłapany, on tu musi umrzeć. Steryt mocno obijany, również woda, woda umiera, używany kataklizm, tu dorzucony Steryt ze swoim stunem w Erkę Jarvana, no i tu znowu action, który są ograniczone, a widzimy, że Domino nie ma zamiaru na tym przestać, chociaż teraz Jacob trochę wyłapywany, próba była dognięcia do niego i zobacz na ten sleep! To jest potrójny sleep, który będzie prawdopodobnie jeden z gwoździ, które zostaną przybite do deski Hufdu. Tu jeszcze jest walka. Zobacz to, jak Gochu wykasował teraz kolejnych zawodników. Co prawda teraz spalona Zonia. Zużyta Zonia, żeby kupić trochę czasu. I zobacz to, Kataklizm pięknie rzucony, musieli z niego wyfleszować. Użyta Zonia i czy to będzie koniec mimo tego Baron Buffu i dwóch wież? To jest gwóźdź do trumny, jeszcze użyty sleep, Steryt upada, no i został tylko i wyłącznie przy życiu Hadote. No, jeżeli miałby...